Tutaj właśnie obserwujemy akcję policji niemieckiej, służby celnej. To jest przejście graniczne. Gdzie my się znajdujemy? Co to jest?
Świecko.
To jest, proszę Państwa, Świecko. Tak, tak wygląda Świecko, które kiedyś przekraczaliśmy.
Przejście graniczne Świecko.
No, sam się przyznam do tego, że byłem, że przekroczyłem ku rozbawieniu niemieckiej służby granicznej bez paszportu, chociaż ten paszport posiadałem, drodzy Państwo, dlatego że no coś tam im opowiedziałem, oni zaczęli się śmiać, bo ja, a rzeczywiście, bo ja powiedziałem, że chcę iść do toalety i poszedłem do toalety na stronę niemiecką i w tym momencie, drodzy Państwo, byłem już po stronie e, niemieckiej, czyli można by powiedzieć, że przekroczyłem ją prawie że nielegalnie, chociaż paszport był w kieszeni. No ale my już w tym momencie możemy przywitać naszą rodzinną polską ziemię. Zdawałoby się, co by, co, co by po, można było ją pocałować, kochani. Ja to mówię z pełną powagą tych słów, tak jak robił to papież. Bo kiedy człowiek wraca do rodzinnej ziemi, następuje coś niesamowitego w sercu człowieka. Coś innego mu w duszy yy, gra. Coś takiego, co łapie za serce i wyciska e, z serca, myślę, nawet łzy. Po tygodniu, e, kiedy wróciliśmy tutaj, ja mam takie e, myśli i takie e, odczucie tego wszystkiego. Bo zobaczyłem i w czasie tych siedmiu dni Niemcy, Holandię, Belgię, Francję i trafiliśmy do Anglii. Piękne miejsca, kochani Państwo, ale jednak najpiękniej człowiek czuje się we własnym kraju. I mógłbym powiedzieć dzisiaj, Polacy kochani, róbmy wszystko w Polsce, abyśmy mieli tak dobrze, jak mają inni. Jeżeli ktoś nam nie pasuje, to po prostu w drodze demokratycznych wyborów zmieniajmy tych ludzi. Nie pozwólmy się poniżać. Miejmy własną godność. To może do was powiedzieć ten, który chociaż z tygodniowej podróży wrócił, ale który ten kraj swój kocha. Polacy wszakże to jedna rodzina. Trzymajmy się, kochani, razem.